Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Dzisiaj jestem w Chęcinach, niedaleko Kielc, 15 km. Z parkingu robię te zdjęcia, trzeba podejść tam na górę. Ale ludzi, co tu się dzieje na parkingu bezpłatnym znaleźć miejsce, to trzeba się pomodlić. Powiem wam do kogo. Do świętego Antoniego. Jak chcecie, to nie wierzcie, jak chcecie, to wierzcie, ale zawsze się módlcie. Zamek Królewski w Chęcinach wzniesiono na wzgórzu 360 metrów na przełomie XIII-XIV wiek za panowania króla Łokietka. Tutaj były zjazdy rycerstwa, na okres wojny z Krzyżakami skarbiec gnieźnieński nawet był. Rozbudował zamek Kazimierz Wielki, czyniąc fortecę potężną przez 200 lat, 50 niezdobytą. Funkcję również więzienia był tutaj wielki mistrz krzyżacki, jeńcy krzyżaccy pod bitwie pod Grunwaldem. Też tutaj ciekawostka, żona Zygmunta Starego Bona była. Oczywiście tam 1655 został zdobyty, podstępnie zniszczona przez Szwedów. W 1707 został opuszczony przez ostatnich mieszkańców, później Austriacy nakazali rozbiórkę i później Rosjanie wykorzystywali jako punkt obserwacyjny i oczywiście jako źródło bezpłatnego budulca był traktowany, a później po II wojnie jako zabytek. Tak jest do dziś. Zobaczcie, ile tego jest tutaj wszystkiego. Buch. Powiem szczerze, że cała aleja zawalona koszykami, parking też. Od pani wiem z ubikacji, że w tygodniu nikogo nie ma. Polecam przyjechać w tygodniu. O, i spod zamku jest taka panorama. Proszę, możemy zdobywać zamek. Panorama. Tam chyba są kamieniołomy jakieś. Trasa na Kielce. Proszę, jaka fajna panorama. No to co? Zdobywamy zamek. I armata. Ekspozycję zamków. Jedno stawiałeś, oszczeliwałeś już. Proszę bardzo. A tu jest wejście. Od tej strony. Nie wiem, wchodzę. I trzeba iść do kasy. No dobra. I tak wyglądają mury, środek. Proszę, studnia, tam pełno pieniędzy. A tutaj jest o, budowa w ramku.
Chodźcie na turniej.
Turniej tam jest. O.
Potem sobie to poczytamy. Ja bym chciała na turniej.
Branicki, starosta chęciński, niebywale. Wypędzenie z klasztoru franciszkanów protestantów. No proszę. Czyli tego. Po zniszczeniu w XVI-XVII wieku, że podupadać i był przebudowany. I prawdopodobnie ze studni tam wykutej w skale na głębokość 100 metrów jest podziemny korytarz prowadzący do chęcińskiego kościoła. Nawet posiada połączenie z kieleckim kościołem na Karczówce, bo tu jest zamek dolny i górny, czyli dwa zamki połączono. O, czworo wieże. I tam będą pokazy krzyżackie jakieś jeszcze. Nie wiem jakie. A to grubość murów. O, to były proszę zobaczcie. Niestety, ale strasznie. Strasznie. No robi wrażenie tutaj te Chęciny. No na pewno. I tutaj w różnych latach jak wyglądała warownia, lata 60., lata 70. Proszę. Lata 30., 47 rok, 64. Zwierzę. Proszę zobaczcie. Myślałem, że tu więcej miejsca, a tu mało miejsca jest. Trzeba zejść. Samolot tam na górze. Tutaj jest parking i tak widać, bo kiedyś to było, tutaj nie było drzew.
Było mi jeszcze trochę przeżyć, jeszcze się pomęczyć, ale
Tak jak tu z przodu nie było drzew. I tak to kiedyś wyglądało, bo tutaj jest sama trawa, zobaczcie, skoszona, tam sobie leżą, czyli zamek był na skarpie wysokiej, górował i nie było w ogóle drzew. No tutaj są wycięte akurat, jakbyśmy wycięli te i te, z drugiej strony też by tak wyglądało, czyli widok, ostrzał za dawnych czasów był za naszych królów, to dlatego tutaj był skarb gnieźnieński nawet przechowywany w czasie bitwy pod Grunwaldem, w czasie utarczki właśnie z Krzyżakami tutaj było to zdeponowane.
Piękne miejsce, żeby się pochwalić tym zawsze.
I najstarsza część, zamek górny, ale powiem wam szczerze, myślałem, że będzie tutaj jakieś Komnaty, a tu żadnych komnat nie ma. Tylko mury i mury. I powiem szczerze, i tylko są mury. I nic nie ma tutaj. Trzeba by było wiedzieć, co tutaj jest, jakiś plan, bo są tylko mury. I tutaj tylko mury są i mury, nie ma nic więcej. Gdzie tu komnaty były, jak to wyglądało w górę. Powiem wam szczerze, nic nie ma, tylko mury. O, tam coś jest, może zobaczę. Rycerskie herby, tutaj pełno pamiątek, ludzi pełno. A jeszcze studnie trzeba zobaczyć, skarbiec tam jest. O, tutaj jest. To było potężne, ale nic z tego nie ma. Tutaj te dwie wieże, co są, to tutaj są te dwie wieże i między nimi z tyłu było olbrzymie zabudowanie. O, czyli naokoło były budynki. Teraz o, tam tylko został jakiś szkielet, to musiał być wysoki budynek. Nic nie ma. Tu z tej strony.
Zobacz, jak ona to paliwo takie drogie.
I skarbiec, wszyscy wrzucają pieniążki, zobaczcie.
Jakby pani założyła się te kapki, co tam można było przymierzać, to by
O,
Ale zobaczcie, jakieś
wyglądały, jakby pani z obsługi była i...
później chyba
inne
No nie?
wybierają.
pieniążki też są, nie tylko
Ale to sztuczne są.
O.
Ja tylko ta biała dama, co tu straszę.
50.
To gdzie mogę
Ja też tak myślę.
Ale zakurzony ten facet
wejść, nie?
Zejdziesz, bo się rozczarujesz, nie?
pilnuje.
Tak, tak.
Podpucha.
Ale wiecie co, szkoda by było 100 zł tu wrzucać.
Chodźcie, idziemy. Ja myślałam, że to prawdziwy skarb jest.
No jest, skarb jest tyle, że można to nazwać skarbcem.
I parking, nikt nie chce odjechać. Tutaj widok okolicznych pól i lasów, proszę bardzo. Tam nie widzę. Wieża tamta i tamta jeszcze jedna. O. I tutaj widzimy zamek. Proszę bardzo. O. Na wieży pełno ludzi jest. Taki jest widok. Pokazuję. Tutaj po prawej stronie były zabudowania i po lewej też, ale ich nie ma. Widok z Chęcińskiego Zamku. Jeszcze raz. To rzadko się zdarza.
I tutaj dom wielki na połowę XIV wieku. W XVI wieku mieszkała królowa Bona, wyprowadziła się w 1554, ogromny skarb i za symboliczny upadek królewskiej warowni możemy. To jest ten tutaj dom, a to tutaj właśnie było, o, do góry te budynki szły. O, teraz tego już tutaj nie ma. Wiadomo, upadek. No, zimno musiało być strasznie. To są grube te mury. Pomieszczenia piwnicze. Piwnicze. Można było trzymać. Posiadał kilka kondygnacji. Sale, pokoje gościnne, kaplica, sala odbywania sądów nawet. Proszę. Zjeżdżali królowie ze swoim dworem. A teraz nic nie ma z tej świetności. I tutaj była studnia wykuta, teraz zasypane 100 metrów. Ała. No bo wiadomo, trzeba coś pić. Co nie? I widok.
No to 26 i 40 to jest 60.
Proszę. Z zamku. Po drugiej stronie.
Może jest napisane, kiedy była królową.